W dniu 15 kwietnia 2016 roku odbył się wojewódzki konkurs Młody Mistrz Budownictwa, zorganizowany przez Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Częstochowie przy współpracy z Wydziałem Budownictwa Politechniki Częstochowskiej. Konkurs objęty został honorowym patronatem prezydenta miasta Częstochowy oraz Śląskiego Kuratora Oświaty. Do konkursu mogły przystąpić trzyosobowe drużyny ze szkół budowlanych województwa śląskiego. Chęć udziału w konkursie poprzez nadesłanie kart zgłoszeniowych potwierdziło 9 drużyn. W dniu dzisiejszym rywalizowały ze sobą drużyny z Bytomia, Cieszyna, Chorzowa, Gliwic, Katowic, Lublińca, Sosnowca, Żywca oraz Częstochowy. W sali kinowej klubu Politechnik odbyło się uroczyste rozpoczęcie konkursu. Dyrektor Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Częstochowie, Dariusz Humaj, przywitał uczestników, gości oraz sponsorów naszego konkursu. Przypomnieliśmy cele i zasady konkursu. Konkurs Młody Mistrz Budownictwa przeznaczony był dla uczniów szkół województwa śląskiego, które prowadzą kształcenie w zawodzie technik budownictwa na podbudowie kwalifikacji B18, wykonywanie robót murarskich i tynkarskich. Uczestnicy części projektowej przyszli z klubu Politechnik na Wydział Budownictwa Politechniki, gdzie odbyła się część projektowa konkursu. Komisja konkursowa omówiła zasady przebiegu części projektowej i ogłosiła godzinę rozpoczęcia. Zaplanowano 120 minut na rozwiązanie zadania projektowego. Pozostali uczniowie przejechali autokarem na miejsce wykonania części praktycznej, do Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego. Po przybyciu na miejsce uczestnicy wyposażeni w odzież ochronną zapoznali się z magazynem materiałów, magazynem narzędzi oraz treścią zadania praktycznego. Należało wykonać dwie warstwy muru oraz nadproże łukowe o grubości jednej cegły, zgodnie z dokumentacją oraz specyfikacją techniczną wykonania i odbioru robót budowlanych.
Dzięki uprzejmości głównego sponsora, którym jest zakład produkcyjny i skład firmowy Wienerberger Gnaszyn, uczestnicy mogli zaprezentować umiejętności praktyczne zdobyte podczas nauki zawodu. Oczekując na wyniki konkursu, mogliśmy uczestniczyć w pokazie murowania Porotherm Dryfix, który poprowadził główny sponsor, zakład produkcyjny i skład firmowy Wienerberger Gnaszyn. Po zakończeniu części praktycznej młodzież wraz z opiekunami dołączyła do pozostałych uczestników na Wydziale Budownictwa oraz w klubie Politechnik. Jednocześnie przedstawiciel Politechniki Częstochowskiej, pan Henryk Katowicz-Kowalewski, zaprezentował wykład zatytułowany Energia odnawialna w przestrzeni miasta. Z niecierpliwością czekamy na ogłoszenie zwycięzców.